Cześć, dzisiaj pokażę wam mojego gównianego skilla. Najpierw sobie tutaj skoczę. O, udało się. Jakiś nowy wyczyn. No, ale tutaj już w wodę nie mogłem trafić. No i teraz pokażę wam nową rzecz, którą odkryłem, że nie mogę skoczyć do łódki w wodzie. Pokażę wam, na czym to polega. Ten skill, którego nie mam, to dla mnie jest aż skill. Patrzcie, niby, patrzcie, nie mam łódki wokół. Patrzcie, łódkę postawiłem nad sobą. Super mam skilla. Co? Skaczę do łódeczki i łódeczka się nade mną stawia. Super mam skilla. Mogę być podróbą Dreama chyba. Bo żeby nie mieć takiego skilla, to chyba trzeba mieć skilla. I dobra, tak więc teraz pokazuję mojego skilla takiego. Bum! Pu, pu, pu! O kurde. Nie lewnąłem, to też jest jakiś wyczyn. Pu! To jest mój skill. Moim zdaniem jest dobry. O kurde. Na serio mam dobrego skilla. O, musiałem powiedzieć. To co no. Super skill. Pewnie nawet do wody tu nie trafię. Co? To chyba jakiś bug był. No i do wody nie trafiłem, widzicie. Nawet nie trafiam w to coś. Mój skill jest po prostu taki super. O kurde. O. Dobra, i hopa. No i widzicie. Nie no. Żeby mieć takie nieszczęście, to na serio. Trzeba mieć w jakimś części farta. I wszedłem do cave'a, który się oczywiście sekundę przy... Ej, tutaj kojarzę tą miejscówkę. Już nie wiem, jakiś, nie wiem, Smileslow albo Matroner mają lepszego. Uuu, to jest git. O, jedyne, co dobrze umiem, no to chyba budować. Jakąś pułapkę też umiem zrobić małą. Z takimi dziwadłami tamtymi. To szybko podejdę. Na ustawieniach. Skopiuję to sobie. A jakbyś co, no to tutaj scrollem się kopiuje. Scrollem się tutaj kopiuje. Jakby ktoś nie wiedział. A jak się na Xboxie kopiuje albo na PS, to ja nie wiem samo. No nie wiem, no nie wiem.
O, bierzecie jakiś dywan i to gówno. Skopujecie się tam ileś kratek. Po co modyfikacji są na jakieś kolce? Patrz, to są kolce. Patrzcie. O. Tak powinno być. Teraz na to stawiamy dywaniki. I chyba coś nie działa. O, nie działa. O, chwila. Można zrobić takiego trollka na trampolinach. Jak macie jakąś trampolinę, albo jakiś twój kumpel ma trampolinę i gdzieś z domu się skacze na tą jego trampolinę, to możecie zrobić, że tak. Kurde, no ja to w ogóle nic tam nie umiem w tym Minecrafcie. Jedyną komendę, jaką umiem, no to command block. O! Nawet tego nie zniszczyłem. <laughs> Najlepiej to ja się chyba zabijam. A ile razy to ja diaksy znalazłem? <laughs> 20. 20 razy w tamtym roku znalazłem diaksy. Ej, ja nawet nie umiem w to, czekajcie, trafić. Jezu, nawet się zabić nie umiem, no. Wreszcie! Skoczę na slajma. Wow! Skill! <laughs> Ej, fajne to jest. Spróbujcie sobie na slajma skoczyć. Takie przełęcze to jakieś dziwne. Mieli żaby dodać, ale wreszcie nic, żadnych żab nie dodali w tym Minecrafcie. Jak ktoś się brzydzi żab lub ślimaków, to może zostać. No jak ktoś się brzydzi żab, to może zostawić lajka, bo ja się brzydzę żab. Nie wiem jak wy, ale ja się żab normalnie brzydzę. To jest chyba dziwne.
No Jezu, wiecie, tam kilka razy mi się udało, ale poćwiczę swoje skille, co może być wielką porażką. O, pół serduszka. O, zero serduszka. Wioska tam jest. Jezu. Dobra, wiem, że nikomu tego się nie chce oglądać, więc się cofam i trafiłem na.